Witam Was serdecznie, moi drodzy. Chwała Jezusowi! <clears throat> Chwała Jezusowi! Moi drodzy, dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić świadectwem. Świadectwem tego, że Pan Bóg jest z nami. Że jest z nami po wszystkie dni, aż do skończenia świata, że chce być z nami, chce nas błogosławić, chce nas chronić, strzec, wspierać i wspomagać. Nie tylko w tych dobrych, nie tylko w tych radosnych chwilach, ale także kiedy jest źle, smutno i kiedy przeżywamy jakieś doświadczenia. Chcemy się podzielić takim świadectwem ku zachęcie, ku zbudowaniu, ku zachęcie, żeby szukać z całego serca w każdej sytuacji Pana Jezusa. Moi drodzy, kiedy nagrywam ten materiał, jest poniedziałek, a historia działa się w sobotę, 17 grudnia. I powiem Wam, że lubię biegać, od jakiegoś czasu biegam i zapisałem się na swoje pierwsze zawody w bieganiu. I postanowiłem tam pójść, pobiegać sobie razem z ludźmi. Fajne doświadczenie, dlaczego nie? Pomyślałem sobie, coś dla ciała, coś dla ducha, ale żeby nie było tylko dla ciała, ale i też dla ducha, to z moją rodziną, plus jeden brat mi towarzyszył, po biegu zaczęliśmy ludziom rozdawać Słowo Boże, ponieważ był taki konspekt tych zawodów, że pierw jest bieg, zawody, później uhonorowanie zwycięzcy, następnie wigilijny opłatek i kolacja. I taki był plan jakby na cały dzień tych zawodów, tej takiej imprezki. Pomyślałem sobie, w biegu wezmę udział, za opłatek podziękuję, na kolacji może zostanę z ludźmi, porozmawiam i poznamy się. No i też zacząłem się modlić o to, zacząłem pytać Pana Jezusa i wzięliśmy Biblię, wzięliśmy książki ze świadectwami i wyruszyliśmy na podbój, ale nie na podbój zwycięstwa, tylko na podbój dusz. Bieg się odbył, wszystko było fajnie, wszystko wedle planu, było nawet fajnie, przyjemnie. Po biegu było spotkanie oczywiście, kiedy ludzie zaczęli dzielić się opłatkiem, to akurat na szczęście mnie nie było. Mogłem, bo się przebierałem, przygotowywałem się, żeby z ludźmi zacząć rozmawiać i ominęła mnie ta ceremonia, lecz po tej oficjalnej części weszliśmy na salę i zaczęliśmy rozdawać książki ze świadectwami nawrócenia. Wcześniej, kiedy biegałem, mój brat Mikołaj już tam chodził wśród tłumu, chodził wśród ludzi, wśród biegaczy, którzy ukończyli bieg i rozdawał Nowe Testamenty. Rozdał ich całkiem sporo, rozdał ich dużo, a my później rozdaliśmy książki ze świadectwami. I to był fajny czas. Czułem, że po tym wszystkim, że to było takie, wiecie, właściwe wykonanie pracy, że po co tam przyszliśmy, pobiegaliśmy, pobawiliśmy się i okej, ale że zbliża się czas tych świąt i ludzie gdzieś tam są nastawieni w tą stronę, pomyśleliśmy, że to jest bardzo dobry moment, żeby wykorzystać okazję i nie tylko skupić się na ciele, na zawodach, ale też trochę na duchu. Na duchu Pana Jezusa Chrystusa. I dlatego też rozdaliśmy Nowe Testamenty, rozdaliśmy książki ze świadectwami, byliśmy gotowi, żeby z ludźmi rozmawiać i się modlić. No i po tym wszystkim miałem takie poczucie wykonania takiej dobrej, właściwej pracy. Nie chlubiłem się tym, nie szczyciłem się, po prostu odpowiedni moment, wykorzystaliśmy go, rozdaliśmy Słowo Boże, rozdaliśmy książki ze świadectwami. Teraz, jeżeli ktoś chce rozmawiać, jesteśmy gotowi na relacje i zwiastowanie Pana Jezusa Chrystusa, żeby ludzie się nawrócili. No i moi drodzy, no i wyszłem z tej całej imprezy biegowej z takim przekonaniem dobrze wykonanego zadania. No i moi drodzy, po zawodach zaczął się kocioł w moim życiu. Często chrześcijanie mówią, ja to też doświadczam, często to widzę i moi bracia i siostry, którzy są w służbie, nieraz o tym mówili, że kiedy chcemy iść na ewangelizację, kiedy chcemy iść głosić dzieło Boże, diabeł się uaktywnia, diabeł normalnie zaczyna szaleć i wszystko robi, żebyśmy nie dotarli na miejsce ewangelizacji, rzuca nam kłody pod nogi, cały czas z przeciwności, zwątpienia, sieje różny ferment po to, żebyśmy nie szli, nie głosili Pana Jezusa Chrystusa. Czasami jest też tak, z czego ja doświadczyłem też, że po ewangelizacji, kiedy mogliśmy powiedzieć, że zrobiliśmy to, co do nas należy, sługami jesteśmy, głosimy Ewangelię, chwała Panu Jezusowi, bo tylko Jemu chwała i cześć. Mogliśmy pomodlić się, oddać to Panu Jezusowi Chrystusowi i iść dalej. Ale diabłu dalej się to nie podoba, to dzieło, więc atakuje na dziesiątki różnych sposobów. I kiedy tylko pojechałem z miejsca tego zdarzenia, diabeł natychmiast zaczął atakować. Zaczął wątpienie poddawać to, co robiliśmy. Zaczął atakować, że nie tak robiliśmy. Usłyszałem, że źle robię, że narzucam się ludziom, że to jest niepotrzebne, nie w takich miejscach i w ogóle co ja robię. I na drugi dzień z samego rana ataków było jakby więcej. Więcej i bardzo bardziej wysublimowane. Powiem wam szczerze, że w pierwszej minucie straciłem grunt pod nogami i zacząłem odpowiadać na te ataki, ale za chwilę się zreflektowałem, moi drodzy, i zostawiłem wszystko. Poszłem do komory, klękłem i powiedziałem: Panie Boże, to jest Twoje dzieło, to jest Twoje zadanie, zrób z tym, co zechcesz. Ja po prostu robiłem swoje, proszę Cię, ochroń mnie, ochroń moje duszę, moje ciało, ochroń moje myśli, bo jakby wchodzę w to, w tą narrację i nie chcę tego. Ni to się modliłem, ni to myślałem.
Ale oddałem to Panu Jezusowi Chrystusowi i ubrałem się, wziąłem moją córeczkę Julcię kochaną i pojechaliśmy na nabożeństwo. I w trakcie drogi, kiedy jeszcze miałem taki, wiecie, taki zawirowanie totalne, totalne w głowie, te wszystkie myśli, którymi zostałem zaatakowany, te słowa, które były wypowiedziane pod moim adresem, te ataki, które zostały wypowiedziane pod moim adresem, które miały zasiać zwątpienie w to, co robię, które miały zasiać w ogóle istotę mojego chrześcijaństwa. Gdzieś jeszcze, wiecie, wirowały, przeżywałem to totalnie, było tak jak taki shaker, wszystko tam latało. Ale w trakcie jazdy przyszedł spokój. Przyszedł spokój i przyszedł Pan Jezus. I Pan Jezus przyszedł do mnie z tym oto słowem, którym chcę się z wami dzisiaj podzielić. Jest ono zapisane w Ewangelii Jana 14 rozdziale. Niechaj się nie trwoży serce wasze. Wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego wiele jest mieszkań. Gdyby było inaczej, byłbym wam powiedział. Idę przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem i wy byli. Ewangelia Jana, 14 rozdział od 1 do 3. W tym momencie, moi drodzy, najważniejsze słowa, z którymi przyszedł do mnie Pan Jezus, były to, że przyjdę znowu i wezmę was do siebie. Moi drodzy, Pan Jezus przyszedł i uspokoił mnie słowami, że cokolwiek by się nie działo, On przyjdzie, On jest, On czuwa, On błogosławi. I przyszedł spokój do mojego serca, przyszedł spokój do mojego umysłu, wszystko odeszło. Sytuacja, no jakby się nie zmieniła, ale światło wokół mnie się zapaliło. Światło pokoju, jasności Pana Jezusa Chrystusa. Wszelkie wątpliwości, wszelkie ataki przestały mieć znaczenie. Przestałem o tym myśleć, cieszyłem się dniem. Poszliśmy z córką na nabożeństwo, oddaliśmy chwałę Panu Jezusowi Chrystusowi i w trakcie nabożeństwa pastor miał kazanie o kobiecie, która cierpiała kilkanaście lat na krwotok i w końcu przyszła do Pana Jezusa Chrystusa i dotknęła się Jego szat, żeby być uzdrowiona. I pastor na tym kazaniu mówił, co, tak sparafrazuję wam, że chodzi o to, ile ona lat mogła stracić, zamiast przyjść od razu do Pana Jezusa. I teraz, moi drodzy, mówił to w kontekście, że często my, jako ludzie, kiedy doświadczamy choroby, nieszczęścia, kłopotów finansowych, ataków, wszelkiego rodzaju maści przeciwności, mamy jakieś numery telefonów, mamy jakieś kontakty, mamy jakieś swoje sposoby na załatwienie spraw. I różnie to wychodzi. Czasami się udaje, ale ta sprawa jest tak jakby skażona naszym własnym tym, co robimy, zachowaniem, sposobem postępowania. Dlaczego nie uciekać się od razu do Pana Jezusa? Dlaczego nie iść do Niego? Dlaczego nie oddać Mu swoich problemów? Dlaczego nie modlić się do Niego? Dlaczego nie błogosławić tych, którzy nas atakują? Dlaczego nie iść od razu do stóp Jezusa?
I to było takie potwierdzenie, moi drodzy, że Pan Jezus przyszedł i mnie pocieszył. I zrobiłem w tym ataku, w tym całym zawirowaniu, zrobiłem rzecz, która wydawała mi się najistotniejsza. Zostawiłem wszystko, przestałem wchodzić w tą rozmowę, przestałem wchodzić w te ataki, zastanawiać się, czy to słuszne, czy niesłuszne. Poszedłem do komory swojej, oddałem to Panu Jezusowi Chrystusowi swoje troski, problemy. Za chwilę Pan Jezus przyszedł ze swoim słowem i mnie pocieszył. Powiedział, że jestem z wami, jestem z wami i przyjdę po was. Cokolwiek by się nie działo, Pan Jezus jest z nami i przyjdzie dzień, że kiedyś przyjdzie po nas i weźmie nas do siebie. Nie bój się, nie lękaj się, mówi Pan Jezus. Ja jestem z tobą po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Na razie jestem w domu mego Ojca, ale i tak chronię was, strzegę, a przyjdzie dzień, że przyjdę po was i was wezmę. Nie musicie się bać, nie musicie mieć lęku, strachu, nie musicie bać się, że jesteście sami, kiedy diabeł was atakuje. Jestem wdzięczny Panu Jezusowi Chrystusowi za obietnicę, że nie jesteśmy sami, że przyjdzie po nas i nas weźmie. Jestem wdzięczny Panu Jezusowi Chrystusowi, że nie jest to taka obietnica, wiecie, jak ludzie czasami dają słowo, a co do czego to taki nie dotrzymują tego słowa. Takie słowo bez pokrycia, jak czek bez pokrycia. Pan Jezus nie jest taki. Pan Jezus jak dał słowo, to tak jest. I Pan Jezus przyszedł, pocieszył mnie, podźwignął, podciągnął mnie. Sytuacja do dzisiaj na tą chwilę się jeszcze nie rozwiązała. Jeszcze jest atak, ale dzisiaj już się z tego śmieję. Dzisiaj nie ma on dla mnie w ogóle żadnego istotnego znaczenia. Ludziom, którzy chcą podważyć pewne prawdy. Współczuję. Współczuję. Ale cóż, sami dokonali wyboru. Diabeł przychodzi po to, żeby kraść, zarzynać i wytracać. I tyle w temacie. No i błogosławić tych ludzi. I tyle. Wykonałem z moim bratem dzieło. Głosiliśmy ludziom, no może mocno nie głosiliśmy, ale rozdawaliśmy Słowo Boże, rozdawaliśmy świadectwa. Jesteśmy gotowi na relacje z nimi, jesteśmy gotowi dalej im zwiastować Ewangelię. Jesteśmy gotowi wyciągnąć im dłoń i opowiedzieć o Panu Jezusie Chrystusie i o zbawieniu. A tego diabeł bardzo nie lubi i będzie atakował. Będzie ciebie, mnie atakował, będzie wszystkich braci atakował w tych czy innych sprawach. Dlatego, że to jest nieprzyjaciel, że to jest wróg, dlatego, że on przyszedł, żeby kraść, zarzynać i wytracać. I wszelkie dobre dzieło Boże mu się nie podoba, nienawidzi go i mu się sprzeciwstawia. A jak nie może, to stara się podważyć pod wszystkim to, co robiliście. Ale Pan Jezus jest ponad to. Pan Jezus chroni szczerze. Pan Jezus opiekuje się nami. Pan Jezus jest pocieszycielem. Pan Jezus jest z nami zawsze, po wszystkie dni, aż do skończenia świata. I tego właśnie wczoraj doświadczyłem. W tym wszelkim zawirowaniu, w tym shakerze takim emocjonalnym, w tym shakerze ataku, w tym takim natłoku takiego ataku, takiego perfidnego, bezpodstawnego, takiego bezlitosnego na mnie, za to, że głosiłem Ewangelię.
Wyszło nic, rozsypało się, bo Pan Jezus przyszedł, podźwignął, Pan Jezus dał słowo, Pan Jezus pocieszył. Więc moi drodzy, takie coś przeżyłem wczoraj, dzielę się z tym z wami na chwałę naszego Pana Jezusa Chrystusa, ale też ku zachęcie. Cokolwiek się dzieje w waszym życiu, czy są smutki, czy radości, problemy, doświadczenia, kłopoty, choroba, mamy arcypasterza, mamy Pana, który jest światłością tego świata, mamy Pana, który jest wszystkim we wszystkim, ku wszystkim. Mamy Pana, który się chce o nas troszczyć, chce nas błogosławić, chce nam pomagać, chce nas przeprowadzić przez ciemne doliny, chce nas uzdrowić, chce nas podnieść, chce nas zbawić, chce nas chronić, chce, żebyśmy byli wolnymi ludźmi. Chce, żebyśmy Jemu ufali z całego serca i z całej duszy. Więc po co szukać różnych ludzkich sposobów? Po co wchodzić w ziemskie sposoby? Mamy Pana Jezusa. Mamy wszystko. Życzę Wam, żebyście, kiedy przychodzicie doświadczenia, próby i troski, znaleźli siłę, zostawili wszystko i poszli i oddali swoje troski i problemy Panu Jezusowi Chrystusowi. A ufam, że On zawsze na to odpowie. Błogosławię Was, kochani bracia, kochane siostry. Moi drodzy, jeżeli coś takiego przeżyliście, jeżeli doświadczyliście działania Pana Jezusa w swoich troskach, problemach, to proszę Was, ku zachęcie i zbudowaniu, napiszcie o tym kilka słów pod tym filmikiem, aby inni też mogli zostać zbudowani. Jeżeli potrzebujecie modlitwy, wsparcia, napiszcie. Będziemy to robić. Będziemy odpowiadać, będziemy razem się modlić, będziemy wzywać imienia Pana Jezusa nad waszym życiem. Chwała Jezusowi, dziękuję, że mnie wysłuchaliście. Życzę wam miłego dnia na chwałę Bożą. Chwała Jezusowi!